Jak rozpoznać uzależnienie od ksylometazolinu? Niestety, uzależnienie od tego rodzaju kropli do nosa jest bardzo częstym przypadkiem. Spotykam się z nim naprawdę na okrągło w aptece i powiem Wam, jak rozpoznać, żeby po prostu nie przegapić tych pierwszych objawów. Ksylometazolin działa w ten sposób, że obkurcza nam naczynia krwionośne w nosie, żeby nos stał się drożny. I w momencie, kiedy nos zaczyna się przyzwyczajać do tego preparatu, a dzieje się to już po 5 dniach, po prostu te naczynia specjalnie nam jakby puchną i ten nos czujemy, że jest zatkany, mimo że nie ma w środku żadnych smarków, gili, nic po prostu, żadnej wydzieliny, to jednak czujemy, mamy to uczucie zatkanego, takiego niedrożnego nosa, ciężko nam jest oddychać, ale nie jest to spowodowane tym, że coś tam zalega, tylko dlatego, że po prostu naczynia nam napuchły i po prostu blokują nam te drogi oddechowe, blokują nam wzięcie porządnego wdechu przez swoje napuchnięcie, obrzmienie. I to jest sygnał, że nasz organizm domaga się po prostu jeszcze raz, żebyśmy zakropiły. I niestety dzieje się to coraz częściej i częściej i w końcu dochodzi do tego, że nie jesteśmy w stanie w ogóle oddychać bez tych kropli, ponieważ te naczynia są wiecznie obrzmiałe, opuchnięte i tylko i wyłącznie krople mogą nam ten stan znieść. Także nie ładujemy się w coś takiego, ponieważ niestety ta substancja również bardzo mocno przesusza śluzówkę i w najgorszych przypadkach dochodzi do tego, że pojawiają się ubytki w śluzówce, a nawet ubytki w przegrodzie w nosie. I to już niestety jest stan bardzo niebezpieczny. No oczywiście leczy się to u laryngologa tylko i wyłącznie lekami już takimi silniejszymi, zawierającymi sterydy, także bardzo nie polecam. Nie róbcie sobie tego i tak jak mówię, przestrzegamy zaleceń z ulotki, czyli stosujemy tylko do 5 dni. Jeżeli stosujemy dłużej, to nie wystarczy zmienienie preparatu na preparat o innej nazwie handlowej, ale z tą samą substancją, tylko po prostu musimy wtedy szukać innych sposobów typu płukanie, stosowanie wody morskiej, inhalacje, jakieś tam aromaterapie, tego typu sposoby, ale absolutnie naprawdę nie stosujmy powyżej 5 dni.